10 ciekawostek o czołgach Abrams. Tak, ci, którzy mnie oglądają, ci, którzy się tym interesują, no jednak nie będą zbyt zaciekawieni, tutaj dużo rzeczy po prostu wiecie. No ale i tak zapraszam. I po pierwsze oczywiście tutaj w Abramsie nie mamy jakiegoś takiego zwykłego silniku diesla, mamy turbinę gazową AGT 1500, 1500 koni mocy, chociaż ta moc może być zwiększona nawet do ponad 2000 koni mechanicznych. I jest to turbina, której jedna z wersji była proponowana jako napęd do Apache. No ale to się nie udało, to nie zostało zrealizowane. No a było bardzo blisko, żeby i Abrams, i Apache miały no, właściwie zbliżony napęd. Po drugie, oczywiście Abrams na początku był wyposażony w 105 mm armatę gwintowaną. Tak, 120 dopiero pojawiła się z czasem, z różnych powodów i ta 120 mm gładkolufowa armata, która była już od początku pewniakiem, jednak musiała kilka lat poczekać i Abrams na początku miał 105, która no, swoimi parametrami nie była jakaś zła, no ale jednak była z tyłu w porównaniu do 120. Trzecia rzecz dotycząca jeszcze raz turbiny. Tak, Abramsy na początku miały problemy z piaskiem i z pyłem, który w negatywny sposób wpływał na tą turbinę. I to nie są problemy tylko tego czołgu, ponieważ piasek i pył ogólnie dla silników w czołgach są problemem, ale w przypadku tej turbiny w Abramsie rozwiązano to w bardzo ciekawy sposób, o tym też kiedyś porozmawiamy, o tej samej turbinie też. I on już nie ma tak dużych problemów z tą nie ma jego turbina problemów z piaskiem i pyłem. Ale na początku tak jak najbardziej były takie problemy, więc to nie jest kogoś wymysł. Czwarta rzecz. Kiedy mówimy już o piasku, to gdy widzimy Abramsa, to widzimy go w kolorze piaskowym. I dla wielu osób w ich wyobraźni wszystkie Abramsy były piaskowe. Już ich producent stwierdził, muszą być piaskowe. No nie, ponieważ Abrams został stworzony nie tylko, żeby walczyć na całym świecie, on został stworzony, żeby być użyty w Europie. W Europie Zachodniej, Środkowej i Wschodniej. Dlatego Abramsy były produkowane w kamuflażu europejskim. Zielono, brązowo, taki mniej więcej. A ponieważ później się troszkę zmieniło i większość tych Abramsów była używana na pustyni, no to zaczęto je malować na kolor piaskowy. W czasie remontów, modernizacji, no używamy ich na pustyni, malujmy je na pustynny kamuflaż. No a teraz znowu są malowane w takim kamuflażu jak na początku, czyli można powiedzieć w europejskim, ponieważ teraz też no, raczej zakłada się, że one będą używane w terenie, gdzie tych pustyni tak dużo nie ma, czyli Azja i Europa. Piąta ciekawostka. Pamiętajcie, że Abramsy należą do grona czołgów, jako jedyne chyba, które podczas modernizacji mogły być właściwie zupełnie przebudowywane. Ciężkie słowo. Ponieważ musicie zdawać sobie sprawę, że w Ameryce ci, którzy decydują o wydatkach, no nie do końca dobrze widzą na przykład, żebyśmy kupili nowy czołg. Więc przedstawiało im się to w ten sposób, że my zmodernizujemy ten czołg. A że z tego starego czołgu w czasie tej modernizacji zostawał taki element opancerzenia, a wszystko inne było budowane od początku, nieważne, to ten sam czołg. Tak samo ze stratami, ponieważ porażony, właściwie wyeliminowany zupełnie Abrams, który w każdym innym państwie byłby do huty, to tam nie. Nie było straty, on został odzyskany, on został odbudowany. A że z tego tam leżącego kawałka metalu, w jaki zamienił się Abrams, no, została tabliczka albo jakiś tam mniej ważny element, nieważne, to ten sam czołg, mając ten sam numer i on został wyprodukowany w 1981 roku. Przebudowany zupełnie w 1992, właściwie zniszczony w 2003, ale nie, to jest ten sam czołg, a że on dwukrotnie został zupełnie nowym czołgiem, nieważne. Chyba szósta ciekawostka, izolacja AMO. Tak, Abrams należy do czołgów, do tego bardzo, bardzo niewielkiego grona, gdzie mamy pełną izolację AMO. Znajduje się ona w dwóch magazynach w niszy wieży, tam z tyłu wieży. Jest oddzielona od załogi takimi pancernymi drzwiami, które się odsuwają tylko wtedy, kiedy chcemy pobrać coś i załadować. A tak to jest odizolowana. Czy to zapewnia stuprocentowe bezpieczeństwo? No nie. To nie jest tak, że coś zapewnia coś w 100%. A na czym to polega? Dlaczego to odizolowanie ma pomóc? Ponieważ w górnej te magazyny u góry mają takie płyty. One są za pomocą takich specjalnych śrub zamocowane. Kiedy coś w to trafi, dochodzi do wypalenia, uwolnienia się energii, ona ma wyrzucić te płyty i ta energia cała ma nie pójść na załogę do środka, tylko na zewnątrz. Jest kilka filmików, jak to spektakularnie wygląda i co ciekawe, załoga powinna niby według tych książkowych zapisów być w środku, przesunąć wieżę, poczekać aż się wypali, wycofać się i dopiero ewakuować. Przepisy przepisami, życie życiem. Czy to zupełnie chroni Abramsa przed zniszczeniem? Nie. Niestety. Siódma ciekawostka. Gdy spojrzymy na Abramsa, to tak jak powiedziałem już dwukrotnie, widzimy turbinę, no i takie zwykłe zawieszenie. Tylko że dla Abramsa, co ciekawe, opracowano i diesla, i zawieszenie hydropneumatyczne.
Tylko że stwierdzono, że no nie. Diesel swoją drogą, no ale ta turbina działa. Zawieszenie hydropneumatyczne, świetna rzecz, daje dodatkowe możliwości, polepsza komfort, ułatwia stabilizację, ale nie, jednak nie. No i jednak to nie zostało wprowadzone, tylko że co się odwlecze, to nie uciecze i nowsza wersja Abramsa, nie A1, nie A2, tylko A3, ma mieć nie tylko bezzałogową wieżę, ale też silnik diesla i najprawdopodobniej zawieszenie hydropneumatyczne i automat ładowania. Tak, dla Abramsów został stworzony też automat ładowania. Dlaczego po to nie sięgnięto na razie? No stwierdzili, że nie trzeba. O, żarówka mi się spaliła. Kurde. Ale myślę, że w A3 to będzie tak już wyglądało. Ósma ciekawostka. Tak, jest ciężki. To jeden z najcięższych czołgów na świecie. Jego najnowsza wersja SEP V3 waży 66,8 tony, 67 ton, a w wersjach z dodatkowym opancerzeniem, na przykład z tym pancerzem do miasta, no wygooglujcie sobie, jak on jest nazwany, no ona potrafi ważyć, w znaczeniu ten czołg potrafi ważyć 72-73 tony. I tak wersja SEP V3, do której nie doszło, miała właśnie ważyć wyjściowo 70-72 tony. No ale ktoś jednak poszedł po rozum do głowy, stwierdził, że no takie ciągłe zwiększanie masy to ścieżka donikąd, więc A3 już będzie lżejsza. Między innymi dzięki tej bezzałogowej wieży i będzie ważyć poniżej 60 ton. Dziewiąta ciekawostka. My, kiedy już będą nam dostarczone te wszystkie Abramsy, których mamy mieć 366, będziemy czwartym użytkownikiem, jeśli chodzi o ilość na świecie. Stany Zjednoczone, Egipt, Arabia Saudyjska i my. 7 sztuk mniej niż Arabia Saudyjska. No ale może coś domówimy. Zobaczymy. No i ostatnia ciekawostka. Kiedy ten Abrams był modernizowany, kiedy zmieniano w nim dosłownie wszystko, to jednak jednej rzeczy nie zmieniono. No, poza tym, że zmieniono ze 105 na 120, to jednak na przykład w przypadku Leopardów dwójek tą 120 zmieniono na 120 z dłuższą lufą. I tak początkowo były problemy, jeśli chodzi o wibracje, ale one zostały rozwiązane. Jednak Amerykanie stwierdzili, no nie, zostaje ta długość, ta krótsza lufa, a my po prostu będziemy produkować, zaprojektujemy lepsze ammo i tą krótszą lufą będziemy i wykorzystując lepsze ammo, zaplątałem się, przepraszam, będziemy nadrabiać te ograniczenia krótszej lufy. No i w rzeczywistości tak jest. Abramsy, chociaż mają tą lufę krótszą od na przykład nowszych Leopardów dwójek, to jednak potrafią tym bardzo dobrym ammo nadrabiać.
No a że do tych dłuższych luf Leosiów też wyprodukowano jeszcze lepsze ammo, nieważne, one i tak się sprawdzają. Tutaj możemy powiedzieć, że to ammo z lat 90. No, potrafi taką T90 na wylot od przodu też przestrzelić. Więc to było takie 10, nie wiem czy ciekawych, czy nieciekawych ciekawostek. Niedługo będzie więcej takich materiałów. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.